Skąd wziąć pieniądze, aby zacząć inwestować w internecie i jak dużą sumę pieniędzy powinieneś wpłacać na samym początku? W tym nagraniu wideo przekażę Ci niesamowicie ważne informacje, z jakich musisz zdawać sobie sprawę i jaką warto, abyś przekazywał każdemu swoim partnerowi, aby nikt nie wpakował się w żadne problemy finansowe. Często ludzie zadają pytanie, czy pożyczać pieniądze na to, aby zacząć inwestować w internecie. Odpowiem krótko, i tak i nie. Jeżeli jest to program, który nie wymaga dużej ilości pieniędzy, dużego wkładu własnego, to jak najbardziej. Możesz pożyczyć te pieniądze od kogoś, możesz skorzystać z kart kredytowych, możesz zejść na jakiś overdraft banku. Chodzi o to, abyś mógł wpłacić te pieniądze i one już przez ten miesiąc, 2 miesiące mogły na siebie zarabiać. Mógłbyś wyciągnąć ten później wkład własny razem z zyskiem, abyś już mógł zacząć działać, a nie na przykład przez 2-3 miesiące odkładać te pieniądze, aby dopiero wejść w jakiś dany program. Musisz jednak wiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. To muszą być na tyle małe kwoty. Oczywiście małe jest to pojęcie względne, bo dla jednych mało to będzie 100 dolarów, dla innych mało to będzie 5000, tak? Ale to muszą być takie kwoty, że jeżeli coś by się stało z danym programem, to ty w ciągu 2-3 miesięcy jesteś w stanie to spłacić, tak? Jeżeli weźmiesz, pożyczysz te pieniądze, to 2-3 miesiące i jesteś w stanie spłacić, jesteś w stanie dalej funkcjonować. Nie może dojść do takiej sytuacji, że pojawi się jakiś program, gdzie wymagany jest jakiś większy wkład własny, ty nie masz takich pieniędzy, bierzesz kredyt w banku, jeżeli coś by się stało, to ty przez 2-3 lata jesteś uziemiony, tak? Musisz spłacać pieniądze, ani nie zarobiłeś, a zostałeś tylko z długami. Takiej sytuacji nie może być. Musisz wiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Nikt nie jest w stanie ci zagwarantować, że jakiś program naprawdę jest rewelacyjny i będzie trwał wiecznie, czy może nie wiecznie, ale przez długie lata. Jedne programy trwają bardzo długo i można na nich super zarobić, inne programy mogą podziałać 2-3 miesiące i mogą paść. Nikt nie jest w stanie sobie zagwarantować, jak długo dany program będzie funkcjonował. Dlatego musisz podchodzić do tego z rezerwą, tak? W program może zapowiadać się rewelacyjnie, dużo osób na tym zarabia od wielu miesięcy, ty też chcesz to wejść, ale jeżeli nie masz pieniędzy, chcesz pożyczyć, to wchodź tylko z takimi pieniędzmi, z jakim czujesz się komfortowo. Jeżeli coś się z nimi stanie, 2-3 miesiące jesteś w stanie to spłacić i jesteś w stanie wejść w kolejny program, tak? Jesteś w stanie dalej inwestować. Ludzie często powtarzają hasło w stylu: kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Według mnie jest to przez wiele osób źle zrozumiałe, ponieważ to nie o to chodzi, aby postawić wszystko na jedną kartę. W internecie na pewno często widujesz jakieś takie zdjęcia na Facebooku, jakieś zdjęcia motywacyjne, w których jest napisane: nieważne ile razy się potkniesz, ile razy się przewrócisz, ważne, abyś za każdym razem wstał i szedł dalej. I chcę, abyś podszedł w ten sam sposób do programów internetowych. Jeżeli zainwestujesz w jakiś program i ci nie wypali, okej, możesz paść, może cię to zaboleć, ale ważne, żebyś później powstał, otrzepał się, wyciągnął wnioski i szedł dalej, tak? Może to być drugi, trzeci program. Niektórzy wchodzą do programów internetowych i od razu na tym super zarabiają, wychodzą z zyskiem, inwestują w kolejne, wszystko super się toczy. Ale Jest wiele osób, które zainwestowały w jeden, drugi, trzeci program, wszystkie padły, kompletnie no źle im na początku poszło i ważne, abyś nie został z długami, które będą cię obciążać przez wiele, wiele lat. To musi być tak, że jeżeli zainwestujesz, coś nie wypali, ok, zaboli, padniesz, powstaniesz, 2-3 miesiące minie, jesteś dalej w stanie funkcjonować. Tak samo to ma działać. Jeżeli chodzi o to picie szampana, wiadomo, że człowiek musi podejmować w życiu ryzyko, musi przekraczać swoją strefę komfortu, aby naprawdę iść do przodu, tak? Bo jeżeli ktoś we wszystkich widzi oszustów, złodziei, jakieś przekręty, to nigdy nie będzie podejmował żadnego ryzyka, zawsze będzie się wszystkiego obawiał i nigdy nie będzie odnosił żadnych efektów. Osoba, która jest w stanie przekroczyć swoją strefę komfortu, jest w stanie zaufać, jest w stanie poczynić jakieś kroki, podjąć jakieś ryzyko, takie osoby uzyskują wyniki i wtedy te osoby piją przysłowiowego szampana. Nie można jednak stawiać wszystkiego na tak zwaną jedną kartę, bo takie rzeczy można robić, nie wiem, takie rzeczy mogą się dziać w filmach, albo osoby, które jacyś aktorzy idą sobie do kasyna, biorą, mają 100 tysięcy do wydania, dobra, stawiam wszystko na jedną kartę, czy tam na jeden kolor i sobie w kasynie ryzykują takie rzeczy, tak? Tutaj w biznesie nie ma w ogóle takiej opcji, aby wszystko stawiał na jedną kartę. Tak jak mówię, wpłacasz tylko tyle pieniędzy, ile czujesz się komfortowo. Jeżeli coś nie wypali, w 2-3 miesiące jesteś w stanie to odrobić lub ponownie zarobić z innego źródła dochodów, tak, aby móc dalej kontynuować. Dlaczego jest to też takie ważne? Ponieważ nigdy nie wiesz, kogo spotkasz w najbliższej przyszłości, tak? Wyobraź sobie taką sytuację, że wziąłeś, postawiłeś wszystko na jedną kartę, wziąłeś jakiś kredyt, dużą ilość pieniędzy, postawiłeś jakiś program, on nie wypalił i przez 2 lata jesteś zmuszony spłacać jakiś kredyt. A okazuje się, że za 3 miesiące poznajesz jakąś osobę, okazuje się, że on inwestuje w świetny biznes, że wcale nie wymaga dużej ilości pieniędzy, a jest naprawdę rewelacyjny, sprawdzony i on przez długi okres czasu zarabia, a ty nie jesteś w stanie już w ten biznes wejść, tak? Bo kiedyś utopiłeś pieniądze i teraz jesteś zobowiązany przez kilka lat spłacać ten kredyt, który wziąłeś na ten cholerny biznes. Dlatego musisz zdać tego sprawę, że nigdy nie wiesz, kiedy kogo spotkasz. Widzisz, ja na przykład za tydzień jadę też do Londynu na spotkanie i tam będzie bardzo wiele osób, które inwestują w różnego rodzaju programy. Niektóre inwestują, niektóre osoby pewnie inwestują w te same programy, które ja, niektórzy inwestują w inne programy. Ja nie mam pojęcia, kogo tam spotkam, nie mam pojęcia, czego tam się dowiem. Dlatego musisz zdawać sobie sprawę, że nigdy nie wiesz, co się w przyszłości wydarzy i nie możesz być uziemiony na kilka lat do przodu, bo to naprawdę dobija człowieka i w wielu przypadkach sprawi to, że dana osoba już nigdy więcej nie podejmie żadnego ryzyka, żadnego działania, bo po prostu będzie się bała, tak? Musisz brać to pod uwagę, musisz wyciągać wnioski z tego wszystkiego. Tak jak powiedziałem, inwestujesz takie pieniądze, z którymi czujesz się komfortowo, jeżeli coś się stanie, jesteś w stanie szybko się z tego podnieść. Aby to wszystko było dobrze zrozumiałe, powiem Ci jeszcze o takich popularnych błędach, jakie ludzie popełniają nie tylko w biznesach internetowych. Wyobraź sobie, że ktoś chce na przykład zacząć otworzyć jakiś sklep internetowy, zacząć sprzedawać swoje produkty przez internet.
I co często tacy ludzie robią? W ogóle nie analizują swojej konkurencji, w ogóle z nikim się nie konsultują, tylko oni mają pomysł, muszą stworzyć sklep internetowy, szukają jakiejś firmy, ok, ta firma im postawi sklep, sklep kosztuje na przykład 10 tysięcy złotych, więc oni nie mają takich pieniędzy, pożyczają te pieniądze, biorą też kredyt na towar, aby ten towar móc sprzedawać i co się później okazuje, że oni nie są w stanie sprzedawać tych swoich produktów przez ten sklep internetowy. Nie przeanalizowali swojej konkurencji, w ogóle nie znają się na marketingu, z nikim się nie skonsultowali, jak to wszystko poprowadzić, tylko oni mieli pomysł, oni chcą sprzedawać i oni zaczynają działać. I później nie dość, że im się to nie sprzedaje, zostają z kredytami, często ten swój towar sprzedają praktycznie po zerowej marży, aby tylko odzyskać jakieś pieniądze za ten towar i są umoczeni, tak? Chcę, abyś wiedział, że za każdym razem, jak się startuje z jakimkolwiek biznesem, powinno się właśnie zacząć działać w takiej okrojonej wersji. Czyli jeżeli chcesz zacząć sprzedawać coś przez internet, to zaczynasz sprzedawać na przykład od Allegro, od eBaya. Sprawdzasz, czy ludzie kupują ten twój produkt, nabierasz pozytywnych opinii, nabierasz doświadczenia i z czasem otwierasz swój sklep internetowy i nie dość, że działasz na eBayu, na Allegro, też później na swoim sklepie internetowym, później tam możesz stosować remarketing, płatną reklamę, frontend, backend, cross-selling, upselling, no różne, różne metody, techniki sprzedażowe, marketingowe, aby to wszystko później działało, abyś był w stanie konkurować z firmami, które są na rynku dłużej niż ty. I tak samo chociażby z firmami stacjonarnymi, tak? Ktoś mówi, o dobra, to ja będę świadczył takie usługi albo będę sprzedawał takie produkty, no to wynajmuję jakiś lokal, kupuję sprzęt, będę się tym wszystkim zajmował. I co się później okazuje? Albo lokalizacja jest zła, albo ludzie nie chcą w ogóle płacić za te usługi, tak? Komuś się wydawało, że to jest świetny pomysł, a okazuje się, że ludzie wcale nie będą płacić za takie usługi lub za takie produkty. I ludzie też zostają z kredytami, z problemami, ponieważ zaczęli inwestować w to, co im się wydawało, że jest naprawdę fajne. Dlatego musisz zdać sobie sprawę, za cokolwiek się bierzesz, musisz działać na początku w okrojonej wersji, później musisz się coraz bardziej rozkręcać. Tak samo w programach internetowych. Inwestujesz małe kwoty, z jakim czujesz się komfortowo, jeżeli fajnie wszystko funkcjonuje, możesz inwestować więcej, więcej, przechodzić na inne programy, rozkręcać się coraz bardziej. Jeszcze na sam koniec powiem Ci zaledwie kilka słów na temat inwestowania swoich pieniędzy, na przykład w jakieś usługi. Jeżeli zlecasz komuś, aby coś dla Ciebie wykonał, bo to jest też niesamowicie istotne. Czasami usługi są bardzo drogie i też można tam utopić dużo swoich pieniędzy. Powiem Ci bardzo fajną metodę, jaką ja stosuję z własnego wieloletniego doświadczenia odnośnie outsourcingu, bo ja wiele rzeczy na przykład zlecam innym osobom, aby samemu się tym nie zajmować, bo wiem, że niektóre osoby zrobią coś szybciej, lepiej, a ja niepotrzebnie tylko będę marnować swój czas i energię. Dlatego czasami lepiej jest komuś zapłacić jakąś kwotę, aby wykonał coś naprawdę dużo lepiej, dużo szybciej. I tutaj mam taką bardzo fajną metodę, ponieważ wiele osób oczywiście się ogłasza, że są najlepsi, najcudowniejsi, że są profesjonalni, za najlepszą cenę i później oczywiście wszystko wychodzi w praniu, tak? Wychodzi w praktyce, że to wszystko, czym się chwalili, nie do końca jest tak, jak oni to przedstawiali.
Ja powiem Ci, stosuję taką bardzo fajną metodę, a mianowicie na początku zlecam każdemu coś bardzo małego. Tutaj jest taki przykład. Jeżeli chciałbyś wykonać swoją stronę internetową, wiadomo, że strona internetowa nie jest czymś naprawdę tanim, tak? Czasami kosztuje bardzo dużo pieniędzy, tym bardziej sklep internetowy. I zamiast na początku zlecić od razu stworzenie strony internetowej, zleć komuś wykonanie na przykład grafiki na Facebook fanpage, na kanał YouTube, aby ktoś wykonał coś za małe pieniądze i zobaczyć, jak wygląda kontakt z daną osobą, jak profesjonalnie podchodzi do tematu, jak wygląda jakość wykonania usługi i właśnie kilka takich elementów, aby zobaczyć, jak dana osoba podchodzi nawet do małego zlecenia, tak, że nie napala się od razu na duże pieniądze, że dzięki tobie zarobi dużo pieniędzy poprzez stworzenie strony internetowej, tylko sprawdzić, jak on się zachowuje, nawet jeżeli ma małe zlecenie za tam kilkaset złotych. I w momencie, kiedy widzisz, że jest świetny kontakt, że dana osoba wykazuje się profesjonalizmem, jest w stanie Ci coś doradzić albo odradzić, tak, bo powie, że na przykład coś jest na przykład kiepskie zrobione, albo to się nie sprawdzi, że proponuje Ci to i to. Jeżeli zobaczysz świetny kontakt, dana osoba jest profesjonalistą i super Ci się współpracuje, dopiero możesz zacząć inwestować duże pieniądze na taką osobę. Jeżeli widzisz, że ktoś po prostu olewa cały system albo podchodzi do tego zlecenia, dobra, szybko mu to wykonam i dawać następnego klienta, to znaczy, że w ogóle szkoda Twojego czasu, nie ma sensu inwestować większych pieniędzy, bo tylko będziesz się denerwować i możesz utopić dużo swoich pieniędzy. To jest taka wskazówka na sam koniec tego nagrania wideo. Mam nadzieję, że Ci się spodobało to nagranie wideo. Jeżeli tak, to koniecznie pokaż to innym osobom, które też zarabiają w internecie albo chcą zarabiać w internecie. Przekaż te informacje swoim partnerom, aby wiedzieli, jak to wszystko działa, na czym to wszystko polega, aby nie wpakowali się w żadne problemy. Jeżeli chcesz wiedzieć, kiedy pojawi się kolejne nagranie wideo, to zasubskrybuj ten kanał YouTube. Możesz też wejść na moją stronę internetową, zapisać się na moją prywatną, zamkniętą listę inwestorów, gdzie po prostu na maila wysyłam ludziom informacje odnośnie ważnych informacji, aktualizacji, odnośnie spotkań online, na nowych nagraniach, jakie tworzę, tak więc na bieżąco będziesz informowany. Oczywiście możesz też polubić mój Facebook fanpage, gdzie tam też wrzucam bardzo ważne informacje. A w kolejnym nagraniu wideo nagram kilka ważnych informacji na temat pozyskiwania partnerów i współpracy z partnerami. Będzie to też bardzo ważne i użyteczne nagranie wideo, dlatego jeżeli chcesz wiedzieć, kiedy ono się pojawi, zasubskrybuj ten kanał, aby dostać powiadomienie. To było tyle w tym nagraniu wideo, dlatego pozdrawiam Cię i do usłyszenia następnym razem.